Cześć wszystkim, z tej strony Dragonhack, a przed wami kolejny odcinek Porozmawiajmy. Jednak przepraszam was z góry, że mnie tak długo nie było. Niestety miałem problemy ze zdrowiem i to dość spore. Byłem około tygodnia w szpitalu, ale to może później wspomnę. Teraz chciałbym was w sumie zaprosić na nowo powstałą dzisiaj grupę na Facebooku, która ma na celu pokazywanie nowości, jak najszybsze, e, które będą na Margonem. Po prostu tak jakby powiadomienie. E, w miarę szybko ktoś się skapnie, będzie wiadomo, nie wiem, jakiś event czy cokolwiek jest, jakieś loty, coś się pochwalić, coś pogadać. E, Ma na celu to po prostu ułatwienie wam kontaktu ze mną, czy też po prostu stworzenie fajnej społeczności, e, która będzie sobie pomagać w jakimkolwiek, nie wiem, w umiejętnościach, czy czymkolwiek e, to jest. Grupa nazywa się Hakerzy Dragonhacka. Myślę, że oryginalnie od niku Dragonhack, e, dość spoko nazwa. No i w sumie już dzisiaj wróciłem, nie wiem czy wiecie, ale jest kod C D Action da o wartość siedemdziesiąt złotych do Margonem. Całkiem spoko, na stronie C D Action możecie sobie przeczytać, co tam dokładnie możecie dostać. Oprócz tego w ogóle, że macie C D Action, w którym, e, są dużo, du-, jest dużo artykułów na temat gier, to macie też właśnie kod do gry o wartości siedemdziesiąt złotych, e, strój głębinowej armii. Mi się tak sobie podoba, no ale zawsze jakiś out do kolekcji więcej, zawsze większa wartość konta. E, smocze łuski siedemset pięćdziesiąt czy dziesięć złotych smoczych łusek, dziesięć złotych smoczych run, skrzynkę arcymaga, zwój orzeźwienia jest chyba pięć użyć, duży skórzany worek trzydzieści miejsc w torbie, e, dwa wykrywacze herosów i, i, i co jeszcze? I tyle. I pięć chyba zwojów orzeźwienia, tak jak wcześniej wspomniałem. No, musicie najpierw, e, na płycie oczywiście macie kod w C D Action, kupujecie C D Action, chyba kosztuje szesnaście złotych. Z tego co wiemy, nawet w Tesco były za darmo, więc jeśli macie gdzieś tam blisko Tesco, to skoczcie, może jeszcze się załapiecie, bo niby potwierdzone info, oczywiście z mojej już grupy na Facebooku. A ja wam może teraz szybko pokażę ten outfit. E, w sumie to, co tam miałem, to zużyłem. Przebitki już raczej wam nie będę robił, bo nagrałem w sumie minutowy filmik, ale myślę, że nawet nie ma sensu, żeby wam pokazywać, po prostu, no. Zobaczycie outfit, tak wygląda właśnie out.
Tam też na blogu technicznym, może wam trochę przybliżę w sumie to. Na blogu technicznym macie też e, pokazany, jak on wygląda bliżej. No tarcza, młot, który wygląda bardziej jak kufel piwa. Jak to od razu go zobaczyłem, tak pomyślałem, nie wiem czemu, bo za piwem nie przepadam. Fajna niebieska broda, animacja jest, mrugające oczy i chyba bodajże tu coś mruga? To coś, czy nie? Ehm, tak, mruga tutaj nawet też coś, coś jakieś tam blaski są. Z tyłu też całkiem spoko wygląda, no ale tak z oddali jednak patrząc, taki trochę za dużo efektów, za dużo wszystkiego na jednym. Ale to tylko moja sugestia, może akurat komuś z was się, z wam się przydał, ale mi się język plącze. Może komuś z was przypadnie do gustu. E, zlokalizowanie jednego pas herosa pasującego na twój poziom, czyli oczywiście w przedziale na privie na przykład tutaj mam pięćdziesiąt leveli, czyli jeszcze możemy wykryć Muller, że jednak to będę raczej chciał przenieść na maga i poszukać Vapora czy Kota, jak będę miał wyższy poziom. Myślę, że e, pod X P jeszcze to dwa sześć jeden, dopiero wtedy tylko te zwoje zużyję, bo jednak zależy mi na kamyku i właśnie otóż brakuje mi tylko jeden kamyk do złożenia zbroi na dwa dwa siedem Paladyna. Nie wiem, czy ktoś z was mógłby mi polecić, co składać, O R K czy K O, bo chyba takie tam są warianty. Myślę, że wezmę O R K, ale jeśli ktoś ma jakieś, jakąś konstruktywną wypowiedź na temat, jaką zbrojkę wziąć, to chętnie zapraszam, chętnie podyskutuję. No sadki nadal czekam, jeśli ktoś na Thantosie ma, to nawet jestem taki skłonny do tego, żeby to odwiązać i nawet może lekko dopłacić. Lekko. Eee, hmm. No kamyki, no z pająka już kupiłem wcześniej, ten za trzysta M kupił mi zastępca, który robi mi też dzienne, pozdrawiam cię Ted. Eee, a tego kupiłem od Biwiego za trzysta M, właśnie no za co mi kupił, bo ja byłem w szpitalu. Jeśli chodzi o to, czemu byłem w szpitalu, to byłem dlatego, że miałem... No teraz mi się stra-, strasznie głos zmienił. Eee, może też w sumie powiązane razem z tym szpitalem. Ale to ten, dlatego, że miałem zapalenie trzustki. Miałem zapalenie trzustki, jeśli chcecie sobie to tam wyglu-, wygooglajcie, o co, o co to chodzi. E, między innymi żołądek mnie trawił i no... Pić alkoholu za dużo nie piję, więc od alkoholu tego nie miałem. Em, jeśli chodzi o tłuste rzeczy, fakt faktem zjem czasem jakąś pizzę, cokolwiek. Aktualnie jestem na diecie takiej, że to jest jakaś masakra, wszystko gotowane, mięso gotowane, warzywa gotowane i nic więcej. Słodyczy, czekolady chyba nie zobaczę przez jakieś najbliższe pół roku. Bo całe szczęście wyszedłem po tygodniu. Z tego co słyszałem, to niektórzy albo nie wychodzą już wcale ze szpitala, czyli po prostu trafiają do kostnicy, albo po prostu wychodzą po, po miesiącach ze szpitala z tym, bo jednak tego organa nie da się wymienić, organu.
E, chociaż w sumie niedawno słyszałem, że był kilka przeszczepów tam rocznie jest robionych, ale to nie wiem, czy to jest sprawdzone, czy nie. Pewnie jakieś tylko wycinków. To nie jest typu, nie wiem, serce czy, czy nerka, żeby można było wymienić. Także oszczędzajcie się, oszczędzajcie się, chociaż w sumie nie mogę tak za bardzo mówić, bo e, ja tego nie, nie zaniedbałem, chociaż na żołądek już się re-, leczę dwa lata, bo mam tam jakąś bakterię i to prawdopodobnie od tego, więc e, jeśli się źle czujecie, taka, nie wiem, sugestia dla was, źle się czujecie, to jedźcie, zróbcie badania krwi i tak dalej, bo warto, jeśli chcecie pożyć dłużej. Bo mi się to przytrafiło niestety, gdybym, e, dostał jeszcze raz ponownie tak silne leki, które powodowały, że ja nie czułem bólu, to niestety, o, sto trzynasty poziom, to niestety, ale no, byłoby ze mną bardzo źle, nawet nie chcę o tym za bardzo myśleć, jak źle. No aktualnie jak widzicie, ekspię sobie na Narwhals, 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 jak zwał, tak zwał. Em, mam taki układ z zastępcą, w sumie pięć leveli wbiję, to on robi mi dwa dzienne na tym moim magiku dwa pięć trzy. Dzienne umiem robić, ale, ale skoro, skoro mam zastępcę, to też trzeba go trochę wykorzystać. Em, wykorzystać jakkolwiek to zwał, w sumie tylko dla plusu mojego konta, a on mnie tak tym motywuje, więc na pewno kiedyś mu się tym też odwdzięczę i też coś mu tam pomogę. E, co jeszcze? Na pewno jeszcze zaproszę was na grupę Waszka. Grupę Waszka, która jest, nazywa się, zaraz wam powiem jak, Armia Latających Kebabów, e, bo można powiedzieć, że po-, poprosiłem go o to, że wypromuje moją grupę, bo wiadomo, na początku jest ciężko. E, czy mógłbym zamieścić posta, bo tak chamsko się wpychać komuś na, na to i po prostu, em, na jego grupę się ciężko było mi wepchać, żeby po prostu, e, no głupio mi tak, o, inaczej mówiąc. Więc wolałem zapytać, zgodził się, także no, jeśli chcecie, odwiedźcie też moi widzowie jego grupę, dołączcie Armia Latających Kebabów. E, tu widzę, ktoś mnie już hejtuje, K C twoje czoło, czoło mam jakie mam, jak lotnisko, no cóż, każdy wygląda jak wygląda. Ja mam strasznie duży dystans do siebie, bardzo duży, więc no, mi to loto, ktoś o mnie pisze. Nie lubię, jak ktoś pisze o mojej rodzinie, ale po prostu od tego są bany, czy też blokowanie, więc też mi zwisa, jeśli ktoś raz sobie napisze, to tam może, może napisać, a ja go zbanuję bez problemu, już więcej sobie nie popiszę. No a ta grupa, no, będzie na tyle, mam nadzieję, rozwinięta i na tyle będą ludzie intelektualnie. Dobrze, że nie będzie też spamu, bo oczywiście takie osoby też będą blokowane. Pewnie potem będą żałowały, ale już unbana nawet się nie proście. Bo jeśli ktoś coś przegrzebie, no to sorry, ale nie.
Eee, padnę, tak myślałem. czternaście procent zostało truchle. No cóż, no to idę sobie na inny świat. I w sumie tyle u mnie się dzieje. Nie było mnie w sumie pewnie z dwa tygodnie. Ale to jak mówię, wynikało z tego, że nie byłem w stanie nagrywać. Dopiero dzisiaj czuję się dobrze, jest wtorek i jutro idę do szkoły już. E, matura mnie goni, ale niestety muszę, ale to muszę nadrabiać zaległości. A przez dwa tygodnie, półtora, w sumie jutro, dwa ty-, pojutrze jest dwa tygodnie, jak mnie nie ma w szkole. Więc no, trochę się tego nazbierało. E, głos mam pewnie też taki trochę, też dlatego, że e, miałem rurkę przez nos do gardła, ale też mniejsza. Więc też trochę mam podrażnione gardło. No ale myślę, że parę dni jeszcze i będzie ok. I już powinien, powi-, <clears throat> powinien wrócić głos. O ile znowu jakieś choróbsko mnie nie złapie, w sumie jest wiosna, prawie. Na dworze już jest wiosna. I oby jak najdłużej była. Ale też no wiecie jak to jest z tym, że... W sumie co ja tutaj mogę robić w tym magu? Nic nie mogę zrobić. Z tym, że no idzie łapać choróbska, więc bierzcie te witaminki. Bo teraz jest najgorszy okres. I ubierajcie się ciepło. Serio. Co jeszcze? Co jeszcze mam tu powiedzieć ciekawego, żeby nie przynudzać? E, może wrzucę, wrzucę jeszcze jutro jakiegoś miksa heroesów czy tam tytanów, nie wiem co tam jeszcze mam zmontowanego tego, co jeszcze nie wrzucałem. E, na TeamSpeaku też tam się ktoś pytał na grupie o TeamSpeaka. Jestem na... E, mam tam kanał na TeamSpeaku, w sumie mogę nawet pokazać, gdzie to jest, żebyście wiedzieli, gdzie często przesiaduję. Jeśli ktoś chce ze mną porozmawiać, to też tam może mnie często znaleźć. Więc już wam pokazuję tutaj pięknie, ładnie. Zakładki margonem. Widzę, ktoś mnie zabił. Oczywiście jak się loga, to potem się nie widzi. Jest taki kanał jak pod eventami jak...
Connect. User left your channel.
No, już mnie przerzuciło. Strefa twórców YouTube, YouTube'a. To jest pod, pod, pod eventami. Eventy i tu jest strefa twórców YouTube. I tu jest mój kanał Dragonhack, wpisujecie Dragon.
User entered your channel.
I tu widzę już Kafen siedzi nawet na kanale. Witam, załapałem się na odcinek.
No pewnie. <laughs>
<laughs> Akurat pokazuję, no, jak jest kanał. No i tu macie kanał No Poke, czyli nikt, cokolwiek jest na kanale, nie może was połkować. Czyli zaczepić klienta nie możecie.
Insufficient permissions.
Bo nawet w sumie ja nie mogę, mając channel admina. Oraz ten, kto tu siedzi, to nie widzicie go poza tym z innych kanałów, tak jak w sumie przed chwilą widzieliście, nie widziałem Kafena, który tutaj siedział.
I no. W sumie tyle. Krótki odcinek. Kafet, możesz pozdrowić kogoś, jeśli chcesz. Wierny widz.
Y, Pozdrawiam y, mamę <laughs> i Dragona.
Okej, dzięki. Dobra. To trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.
Korzystasz z TeamSpeaka? Wbijaj na t s kropka margonem kropka p l. Oficjalny serwer głosowy gry przeglądarkowej Margonem.